Od razu jak jesteśmy u dziadka Zbyszka w garażu, to pokażę Wam, jak jest wyposażony trójkołowiec na przypadek awarii. Na wypadek awarii. E, otwieramy tył. Jeden zatrzask. Drugi zatrzask. Dobra. I teraz możemy podnieść klapę. Dobra, tu jest bagażnik, bardzo przestronny, jak widać. Kupa miejsca. Ale e, tego ręcznika oryginalnie nie ma. Ja zawinąłem w ręcznik, bo to, co było w środku, latało, czyli trójkąt. I to jest ciekawostka. To jest zestaw naprawczy Morgana, oryginalny. Taki jak wyszedł z fabryki. Co mamy w środku? Klucz do kół. Tak, serio, on jest taki duży. To jest śruba, którą w kryzysowej sytuacji trzeba, trzeba tym kluczem odkręcić. Dobra. Kolejną rzeczą, która jest standardowo na wyposażeniu, jak widzicie, jeszcze nawet tego nie odpakowałem. Oj, nie wiem, czy muszę dalej rozpiąć. Jest zestaw naprawczy do opon. No to nic specjalnego, w wielu autach możemy to obecnie spotkać. I młotek. Tak. Połowę rzeczy w tym aucie naprawia się młotkiem. Mm. Natomiast problem taki, jak to powiedział pan Bartosz, który już, o którym wcześniej wspominałem, który jest encyklopedią wiedzy odnośnie Morganów, powiedział, że z młotkiem ostrożnie, bo trzeba wiedzieć, gdzie uderzyć. I się z tym zgadzam. Ja jeszcze nie wiem, gdzie uderzyć. Tak, natomiast to jest komplet. Komplet, który dostajecie z fabryki. Jakbyście gdzieś stanęli na drodze, no to zestaw naprawczy, klucz do kół, młotek. Proste, prawda? Dobra. Na razie, do usłyszenia.